Witajcie moi drodzy, ja nazywam się Adrian Kołodziej, a w dzisiejszym odcinku odpowiem na pytanie, jak zarobić pierwszy milion w biznesie internetowym. Od razu z miejsca mówię, że nie jest to proste, nie jest to łatwe, większość z Was tego nie zrobi, ale będą tacy, którym to się może udać. I dzisiaj powiem Ci, co musisz zrobić, żeby to faktycznie było możliwe. Widzisz, kiedy ja zaczynałem w dwa tysiące dziewiątym roku, było to dosłownie jedenaście lat temu, pierwszego sierpnia dwa tysiące dziewiątego roku wystartowała moja firma i faktycznie w ciągu pierwszego roku zrobiłem pierwszy milion. I w tamtym czasie to był wyczyn. Dzisiaj jest więcej osób, którym to się udało, ale w tamtym czasie to był wyczyn i powiem Ci z własnego doświadczenia, na co musisz zwrócić uwagę, żeby to było w ogóle możliwe. Na początek odpowiedzmy sobie na pytanie, czego lepiej nie robić. I pierwsza rzecz, o której większość ludzi myśli, kiedy zakłada biznes internetowy, to jest to, żeby zainwestować w logo, żeby założyć bloga, żeby założyć kanał na YouTubie, żeby działać na Instagramie, żeby działać ogólnie w mediach społecznościowych, żeby zaprojektować jakąś ładną stronę, ale to wszystko tak naprawdę nie jest Ci potrzebne, a wręcz może Ci szkodzić. Bardzo ważne, szczególnie na początku, jest priorytetowanie Twoich zadań. Więc musisz skupić się na czymś zupełnie innym i zaraz powiem Ci, na czym powinieneś się skupić, ale na pewno nie powinieneś skupić się na mediach społecznościowych, chyba że na płatnej reklamie. Widzisz, prowadzenie tam jakiegoś kanału na YouTubie, prowadzenie Facebooka, Instagrama, to mogą być dobre pomysły dla Twojej firmy, mogą przyspieszyć Twój rozwój, ale nie teraz, nie w tym momencie. W tym momencie powinieneś skupić się na zupełnie innych rzeczach. Kolejną rzeczą, którą robi większość początkujących przedsiębiorców, a której nie powinieneś robić, jest skupianie się na ulepszaniu produktu. Widzisz, lepszym rozwiązaniem jest wypuścić produkt na rynek i otrzymać feedback od klientów. Bardzo często, kiedy jesteś twórcą produktu, masz takie poczucie, że zawsze można coś ulepszyć, udoskonalić. Okej, możesz to zrobić, ale później. Na początek wypuść swój produkt na rynek, a następnie zapytaj klientów, co oni myślą. Zdziwisz się, że większość ludzi powie, że on jest naprawdę bardzo dobry. Popatrz sobie na Microsoft, nie? Popatrz sobie na Windowsa. Oni wypuszczali bardzo często produkt niedoskonały na rynek, a następnie zbierali feedback z rynku i dopiero go udoskonali, wypuszczając tam jakieś serwis paki i tego typu rzeczy, nie? E, więc e, prawda jest taka, że na początku szczególnie nie powinieneś skupiać się na ulepszaniu swojego produktu, tylko powinieneś go w ogóle wypuścić na rynek, otrzymać feedback od klientów i dopiero potem będziesz wiedział, na, na co musisz zwrócić uwagę i co musisz poprawić. Wierz mi, że jest to bardzo ważne w biznesie, e, szczególnie internetowym, ponieważ większość z Was ma naprawdę przyzwoite produkty i poświęcanie czasu na poprawianie, ulepszanie pewnych szczegółów tak naprawdę w żaden sposób nie przełoży się na sprzedaż, bo to może ewentualnie przełożyć się na doświadczenie klienta, na to, czy klient będzie bardziej zadowolony, czy do Ciebie wróci, ale na tym etapie prawda jest taka, że to nie jest rzecz, na której powinieneś się skupić. Przejdźmy teraz do tego, na czym powinieneś się skupić. Kiedy pytam moich klientów, w jakim jesteś biznesie, to odpowiadają mi na przykład, ja sprzedaję usługi pozycjonowania strony, albo ja zajmuję się kampaniami na Facebooku, albo ja sprzedaję jakieś kursy, czy tam sprzedaję szkolenia, albo ja sprzedaję jakieś ubrania.
I to jest jeden biznes, w którym jesteś, ale jest też drugi biznes, znacznie ważniejszy, w którym jesteś, bo jesteś w biznesie opartym o sprzedaż, o pozyskiwanie klientów. Nie jesteś tylko lekarzem, prawnikiem, marketerem, jesteś w biznesie pozyskiwania klientów i tak na ten biznes powinieneś po prostu patrzeć. Więc twoim głównym zadaniem przez osiemdziesiąt procent czasu jest generowanie sprzedaży. I tutaj trzeba się skupić na tym, żeby znaleźć powtarzalny model sprzedaży, żeby optymalizować reklamy, żeby optymalizować cały proces sprzedaży, żeby generować leady i na tym powinieneś się skupić. Widzisz, bardzo często jest tak, że ludzie skupiają się na wypuszczeniu jednego, drugiego, dziesiątego, piętnastego produktu, a nie skupiają się na ich marketingu i promocji, na sprzedaży. A prawda jest taka, że to generuje zysk. I jeżeli chcesz mieć cash flow, jeżeli chcesz mieć pieniądze w firmie, to musisz skupić się na tym, żeby być w biznesie sprzedaży, czyli pozyskiwania nowych klientów. I na tym trzeba się naprawdę skupić, bo możesz mieć jeden dobry lejek, jedną dobrą ofertę i twój biznes dojdzie do tego pierwszego miliona. E, teraz potem mogę Ci powiedzieć, jak przejść na kolejny poziom, ale na tym etapie to przede wszystkim trzeba się skupić na pozyskiwaniu nowych klientów, bo jesteś w biznesie pozyskiwania nowych klientów, nie w biznesie sprzedaży na przykład ubrań. Po drugie, musisz się zastanowić, czy chcesz sprzedawać masowo, czy chcesz sprzedawać do niewielkiej grupy klientów, ale bardzo drogo. I teraz to pytanie nie jest proste. Większość z Was powie, no lepiej jest sprzedać jakiś produkt do wielu ludzi, nie? Bo masz cały czas sprzedaż. Oczywiście, ja wiem, że to tak fajnie wygląda, kiedy generuje się sprzedaż, tak jak pokazywałem na przykład na moim materiale, gdzie mówiłem, ile zarabiam, jak na przykład mam mnóstwo klientów. To jest fajne, ale prawda jest taka, że czasami lepiej jest mieć mniejszy biznes, mniej klientów, jest mniej problemów z obsługą, a mieć bardzo wysokie marże. I teraz tak, jedna i druga metoda ma swój sens. To nie jest tak, że jedna lub druga jest gorsza. Można je też ze sobą łączyć. Ale bardzo często moi najlepsi klienci sprzedawali bardzo drogo, bardzo drogie produkty do małego, do małej grupy klientów. Czyli na przykład sprzedawali jakieś warsztaty za dziesięć dwanaście tysięcy bardzo niewielkiej grupie osób. Powiedzmy mieli, nie wiem, dwadzieścia klientów, dziesięć, piętnaście miesięcznie. I wydawałoby się, że ciężko jest pozyskać kogoś na tam dwanaście czy dziesięć tysięcy. Cały proces zakupowy w głowie klienta jest bardzo podobny. Różnica jest tylko taka, czy klienta stać. Jeżeli klient widzi, że dzięki produktowi może dokonać transformacji, może się zmienić, może kupić jakąś usługę i jego życie się zmieni, to jest taki sam proces jak przy sprzedaży taniego produktu. I cała zabawa polega na tym, żeby zbudować taką wartość, żeby ta wymiana pieniądza na wartość była prostsza. Więc jeżeli chcesz sprzedawać drogo, to nie ma najmniejszego problemu. I większość moich klientów sprzedaje bardzo drogie produkty, dzięki temu mogą poświęcić więcej kasy na marketing, dzięki temu obsługa klientów jest prostsza, dzięki temu nie ma dużo zamówień, nie ma dużo problemów. Albo możesz iść w takim kierunku, że sprzedajesz jak Amazon, na bardzo małej marży, masowo, ale pozyskujesz wielu klientów, którzy potem do Ciebie wracają i kupują kolejne produkty. Więc jedna i druga metoda może mieć sens, a czasami można je ze sobą połączyć, ponieważ możesz na przykład sprzedawać wiele produktów wielu ludziom, generować ogromną sprzedaż, ogromne zyski, znaczy przychody przynajmniej, a potem zyski będziesz generował na sprzedaży produktów drogich. Więc odpowiedz sobie na pytanie, czy idziemy w piramidzie Od najdroższego produktu do najtańszych, czy idziemy od najtańszego do najdroższego, nie? Więc jedna i druga metoda może mieć sens. Ok, jeżeli postanowiłeś sprzedawać jednak masowo i pozyskiwać wielu klientów na tańsze produkty, to prawda jest taka, że jest coś, co musisz wiedzieć, jeżeli chcesz osiągnąć sukces. Że bardzo ciężko jest dojść do pierwszego miliona, kiedy masz jeden produkt i jedną ofertę. Powiedziałem Ci, że jedna dobra oferta może załatwić wszystko, że faktycznie możesz dojść do tego pierwszego miliona, ale jest to mega trudne. I można sobie to ułatwić właśnie mając wiele produktów i wiele ofert. Czyli na przykład klient kupuje coś taniego, a my proponujemy mu kolejne produkty. Jeżeli chciałbyś wiedzieć, jak ja to robię, to pod tym nagraniem masz link, który prowadzi do mojego dwudziestojednodniowego wyzwania, gdzie pokazuję dokładnie, jak ten proces wygląda na ekranie mojego komputera. I teraz cała zabawa polega na tym, że jak klient kupuje coś taniego, to możemy mu zaproponować jeden lub dwa produkty trochę droższe. I jest to fajne, jest to naprawdę dobra, dobra, dobra metoda z tego względu, że kiedy klient ma już otwarty portfel, kiedy jest przy kasie, to zawsze możesz mu coś dosprzedać. Bardzo marketing nie lubi słowa jeden, czyli jedna, jedna oferta, jeden produkt, po prostu jeden. Nie lubimy w marketingu słowa jeden. Wiele produktów, wiele ofert to jest coś, co bardzo, bardzo lubimy. Klient, kiedy jest zainteresowany jakimś rozwiązaniem problemu, to jest skory kupić więcej produktów pod warunkiem, że oczywiście rozwiązujemy jego problemy. Ja sam jak kupuję na przykład coś, to jestem w stanie kupić kilka produktów, bo mnie to interesuje, nie? I zdaj sobie również z tego sprawę, że bardzo często jest tak, że klienci kupują zachcianki, produkty, które są dla nich zachciankami, a nie te, które potrzebują. Bo jest pewna różnica. Możesz potrzebować, nie wiem, nowych spodni, ponieważ masz stare, dziurawe, ale możesz też kupować nowe spodnie co tydzień, ponieważ masz taką zachciankę. I większość klientów kupuje ze względu na to, że ma zachciankę, a nie dlatego, że ma potrzebę. Po czwarte, stwórz powtarzalny model sprzedaży. Nieważne, jaki on będzie. Każdy biznes może mieć inny model pozyskiwania klientów. Ja bardzo mocno preferuję webinary, czy preferuję właśnie sprzedaż z tak zwaną ofertą pułapką. Jeżeli chciałbyś dokładnie wiedzieć, jak ja to robię, to pod tym nagraniem masz link, który prowadzi do mojego dwudziestojednodniowego wyzwania, gdzie pokazuję dokładnie to, to wszystko, ale bardzo ważny jest powtarzalny model sprzedaży. Po prostu testuj różne rzeczy i sprawdzaj, co działa dla Ciebie, dla Twojej firmy. To, co robisz Ty, niekoniecznie musi działać dla innej firmy. To ma działać dla Ciebie. Testuj różne rzeczy, weź ten arkusz kalkulacyjny, wprowadzaj dane, sprawdzaj, co działa, co najlepiej pozyskuje klientów i na tym się skup. I teraz, kiedy znajdziesz ten powtarzalny model sprzedaży, to cały czas ulepszaj tą sprzedaż, bo to jest najważniejsze, bo powtarzalny model sprzedaży generuje Ci klientów i dostarcza Ci sprzedaż. I to naprawdę jest mega, mega ważne w biznesie. Pozyskiwanie nowych klientów i generowanie sprzedaży, bo to daje cash flow. Kiedy masz pieniądze w firmie, pieniądze to jest taka, taki krwiobieg, to jest krew w krwiobiegu całym, tak? W Twoich naczyniach. Bez pieniędzy bardzo ciężko Ci się będzie rozwijać. Bez pieniędzy nie będziesz miał żadnego biznesu, więc jest to mega, mega ważne. Jeżeli chcesz dojść do tego pierwszego miliona, to musisz mieć powtarzalny model sprzedaży. Jeżeli twoja sprzedaż jest przypadkowa, czasami ci coś się uda sprzedać, czasami nie, to ty nie masz biznesu. Ty musisz wiedzieć, że jak włączysz reklamę, to w poniedziałek zarobisz około trzy tysiące. To może być trzy tysiące pięćset, to może być dwa tysiące osiemset, ale musisz mieć powtarzalny model. Ty musisz wiedzieć, że jeżeli zorganizujesz webinar, to przyjdzie tyle i tyle ludzi, statystycznie tyle i tyle osób od ciebie kupi. Czyli to musi być powtarzalne. Większość biznesów upada w ciągu pierwszych pięciu lat nie dlatego, że konkurencja była silniejsza, nie dlatego, że nastąpiła recesja, nie dlatego, że mieli kijowy produkt, tylko dlatego, że nie było powtarzalnego modelu sprzedaży. I jeżeli wypracujesz sobie powtarzalny model sprzedaży, to będzie Ci znacznie, znacznie łatwiej. Punkt piąty. Optymalizuj swój proces sprzedaży. Jest to bardzo ważny punkt. Na czym polega optymalizacja? Zawsze można coś poprawić. Claude Hopkins, którego już nieraz polecałem na, tej, na tym kanale, jest to człowiek oczywiście, który już nie żyje. On był mistrzem w tak zwanym naukowym podejściu do reklamy. Oni robili coś takiego, że wypuszczali na przykład dwie reklamy z dwoma różnymi kuponami, a następnie zliczali kupony i sprawdzali, która reklama okazała się skuteczniejsza. Więc my chcemy również optymalizować nasz proces sprzedaży. W jaki sposób optymalizuje się proces sprzedaży? W bardzo prosty sposób. Możesz optymalizować reklamę na Facebooku, sprawdzać na przykład, która jest lepsza. Możesz optymalizować oferty, możesz sprawdzać, które produkty się lepiej sprzedają, które gorzej. Możesz poprawiać swoje oferty dodatkowe, więc cały czas optymalizuj, coś zmieniaj. Jedną rzecz naraz, nie, nie tysiące, to jest błąd. Jedną rzecz naraz. Na przykład, jeżeli robisz webinary, to sprawdź, czy jest lepszy wtorek o godzinie dwudziestej, czy sobota o godzinie dziesiątej. Sprawdzaj, ile, ile osób przychodzi, ile osób kupuje. Jeżeli chcesz na przykład sprawdzić, jak, ile, za ile powinieneś sprzedawać swój produkt, to spróbuj. Zobacz, czy lepsza jest cena czterdzieści dziewięć czy czterdzieści siedem. I sprawdzaj cały czas, optymalizuj. Punkt szósty. Staraj się wydać więcej na pozyskanie klienta niż twoja konkurencja. Ten punkt jest niezwykle ważny. Dlaczego? Widzisz, większość firm myśli o sprzedaży w perspektywie mam klienta, sprzedałem i to jest koniec. My chcemy pozyskać jak najwięcej klientów. My chcemy generować sprzedaż, żeby mieć klientów. Tu nie chodzi o sam zysk. Widzisz, możesz ustawić firmę tak. Zobacz, generalnie są trzy rodzaje firm, które przynajmniej ja tak zauważyłem. Pierwsza firma stara się wydać powiedzmy sto złotych na reklamę i zarobić dwieście. I ci ludzie są mega ograniczeni, bo oni nie mogą sobie pozwolić na każde medium reklamowe i oni, e, dla nich, jeżeli cena na przykład reklamy skoczy o dziesięć procent czy dwanaście procent, to się może okazać, że to już jest nieopłacalne. Druga grupa przedsiębiorców to są ludzie, którzy są w stanie pozyskiwać klientów na zero, czyli przy pierwszej sprzedaży tracimy. To jest bardzo nieliczna już grupa klientów i jeżeli do niej należysz, to już masz znacznie łatwiej. Czyli wychodzimy na zero, ale mamy klienta, któremu zawsze później możemy coś dosprzedać, tak?
I najlepsi z najlepszych są w stanie tracić przy pierwszej transakcji, czyli reklamujemy się mega agresywnie. Dochodzimy do, takiego, do takiej sytuacji, że tracimy na każdym kliencie, ale wiemy, że w ciągu sześćdziesięciu dni na tym kliencie zarobimy. Jeżeli potrafimy tak ustawić firmę, to tak naprawdę nikt nam nie podskoczy. I to robią najlepsi. To nie jest proste, ponieważ z jednej strony musisz znać tak zwaną wartość klienta w czasie, musisz wiedzieć, ile taki statystyczny klient wydaje, ile czasu mija, żeby się klient zwrócił, czyli w niego inwestujemy, ale musi minąć określoną ilość czasu, czasu, żeby się klient zwrócił. Musimy wiedzieć, ile to jest. No i przede wszystkim musimy mieć na, dużo, na tyle duże zasoby i na tyle bogaty portfel, żeby to się udało. Ja postaram się podlinkować do filmu, gdzie mówiłem, jak Amazon pozyskuje klientów, bo Amazon po prostu wykańcza konkurencję właśnie tą strategią, że pozyskują klientów na stracie. I to są naprawdę mega, mega fajne rzeczy. Punkt siódmy. Pracuj nad estetyką w ostatniej kolejności. Większość ludzi myśli o tym, jak mieć fajną stronę, jak mieć fajne logo, a tak naprawdę to są rzeczy, które są totalnie nieważne, bo w tym wideo już mówiłem Ci o tych rzeczach, które są mega ważne, więc jeżeli już chcesz, masz jakąś taką mega ambicję chorą, że będziesz miał fajne logo czy coś, to zrób to na sam koniec. Widzisz, znam firmy, które dzisiaj generują po trzydzieści czterdzieści milionów dolarów, a logo, rebranding przeszło, bo na początku mieli jakieś takie logo z clip arta, przeszło na przykład dopiero w momencie, kiedy firma regularnie zarabiała sześć do dziesięciu milionów. Więc na samym początku nie musisz starać się nad tym, żeby mieć jakieś mega fajne logo. One przejdzie w pewnym momencie rebranding, twoja strona, zatrudnisz ludzi, którzy się tym zajmą, ale na tym etapie to jest po prostu niepotrzebne. Punkt ósmy. Jeżeli już musisz coś zmienić w produkcie, to staraj się dodać bonusy, których klient potrzebuje. Może warto by było zmienić opakowanie, może zwiększyć wartość tego produktu. Więc pomyśl o tym, co możesz zrobić, żeby to wpłynęło na sprzedaż, bo nie wszystko, co zmienisz w produkcie, wpłynie na sprzedaż, nie? Więc jeżeli chcesz już coś w produkcie zmieniać, to pomyśl o tym, co możesz zrobić, żeby wpłynąć na sprzedaż. Ok, mam nadzieję, że ten materiał był dla Ciebie pomocny, interesujący. Już wiesz, jak dojść do pierwszego miliona w biznesie. Tak jak mówiłem, jest to trudne, ale możliwe i niektórzy z Was pewnie do tego momentu dojdą. Jeżeli chciałbyś do, dopiero wystartować ze swoim biznesem, chciałbyś dowiedzieć się, w jaki sposób ja prowadzę ten biznes, to kliknij link pod tym nagraniem, tam pokazuję cały mój model sprzedaży. Dołącz do mojego dwudziestojednodniowego wyzwania, naprawdę warto, i pokażę Ci dokładnie, jak ja krok po kroku pozyskuję klientów. Pokażę Ci, jak wybrać rynek, jak wybrać produkt, jak e, zrobić ofertę, jak ustawić reklamy, jak zrobić cały lejek sprzedażowy, czyli wszystko, co potrzebujesz, jest w tym produkcie, link masz pod tym nagraniem. No i oczywiście, jeżeli tego kanału nie subskrybujesz, to zachęcam. W tym miesiącu dołączyło już ponad pięć tysięcy subskrybentów, więc bardzo, bardzo dziękuję za zaufanie. No, subskrybuj, łapka w górę, a teraz wyświetlę Ci materiał właśnie o tym, jak Amazon pozyskuje klientów. Serdecznie zapraszam.